Mamy zaszczyt dzisiaj gościć u nas w Pelplinie wszystkich prezesów rejonowych kół pszczelarzy zrzeszonych w województwie pomorskim. Zrobiliśmy spotkanie świąteczno-noworoczne tu właśnie w Pelplinie, aby pokazać naszą piękną pelpińską ziemię. Chcemy w ten sposób uobecnić pszczelarzy na naszej ziemi, promować miód, pszczelarstwo na ziemi kociewskiej.
Ruszyła w Bolesławowie w Zespole Szkół Rolniczych edukacja pszczelarska. Mamy 33 uczniów w klasie zaocznej. Staramy się również o to, aby pozyskać uczniów dla klasy dziennej młodzieży. Mamy 9, a potrzebujemy 15. Apel do społeczeństwa. Pszczoła dzisiaj pomoże nam, jeżeli my w edukacji w tym kierunku pójdziemy. Oby ten rok się nam darzył, obyśmy mogli w tym roku dobrze spisać się na chwałę potrzeb pszczelarzom.
Chciałbym, żeby pszczelarstwo jako pasja, jako zawód, jako tradycja i rzemiosło rozwijało się, żeby miało swoich fanów, żeby mieli swoich odbiorców, żeby producenci miodu nie musieli tak trudno walczyć na rynku, żeby udało się to, czego oczekujemy wszyscy, czyli żeby Polacy, polscy klienci kupowali polski miód, żeby ten miód miał wartości, miał swoje witaminy, miał swoje dobroczynne działanie na organizm Polaków. Tego życzę wszystkim pszczelarzom z terenu mojego miasta i mojej gminy Pelplin, ale też i całego Związku Pszczelarskiego z terenu województwa pomorskiego. Życzę im siły i wytrwania, więc trzeba zewrzeć szyki i liczyć na to, że rok 2015 będzie dobrym rokiem dla pszczelarstwa.
Wszystkim pszczelarzom, panom prezesom, członkom kół życzę w nowym roku dużo zdrowia, sił i lepszych zbiorów miodu lipowego, rzepakowego i każdego innego, który służy zdrowiu i dobremu samopoczuciu, a także i dobrej miodówce. Szczęść Boże.